Hej widzowie, to ja i dzisiaj będziemy grać w Minecrafta i wam pokażę mój świat, ogólnie jak wygląda, bo jest bardzo fajny. Więc zaczniemy od zrobienia nowego kilofa, bo szukałem dzisiaj diamentów, ale nie znalazłem ich. Ogólnie znalazłem trochę wczoraj, ale nie za dużo tych diamentów znalazłem. Więc na razie zabierzemy nasz crafting table i skopiemy żelazo. Fajnie by było, gdyby to były diamenty, bo szukam diamentów już od dawna, a ich brakuje. Więc na razie będziemy dalej kopać i zobaczymy, czy będą gdzieś diamenty, bo na razie ich nie ma. Więc tutaj też nie ma. Tutaj też nie ma. Brak diamentu. No ogólnie chyba później pokopiemy, bo diamentów tutaj nie ma. Ale potrzebujemy diamentów, bo chcielibyśmy pójść do Netheru, ale nie mamy diamentowego setu, tylko żelazny. Jakby ja mam kilka diamentów, ale to niedużo. Jakby mam enchantowany stół i w ogóle. Ale jestem biedny tak poza tym. A kopalni nie wiem czemu nie ma. I to jest duży problem, bo ja nie mogę znaleźć diamentów, bo nie ma kopalni. Ale jest w sumie w porządku, bo teraz idę na górę i pokażę wam mój świat zaraz. I tutaj tak. Okej, tyle węgla nam wystarczy chyba. Okej, i może jeszcze chwilę pokopiemy, żeby tylko znaleźć kilka diamencików, bo ich nie ma. A to jest smutne, bo brak diamencików równa się smutny ja, bo ja nie mam diamencików, a bym chciał mieć diamenciki. Więc chwilę jeszcze pokopiemy i pójdziemy na górę. Brak.
Brak. Brak. Brak. Nie ma diamencików. No i szkoda, bo ja bym chciał diamenciki. Myśmy wtedy sobie zrobili diamentowe rzeczy i w ogóle. Tak to nie ma niczego. Jestem smutny. Czemu to tak wyszło? O, jest złoto, ale nie wiem, po co mi złoto, tak szczerze, ja nie potrzebuję złota. O, złoto. Nie wiem, czemu nagle tak dużo złota się zaczęło pojawiać. Ja nie potrzebuję złota. Może tam? Czemu to się tak jasno zrobiło nagle? Aha. I chyba nie ma. Jeszcze jeden blok. Zaufajcie mi, jak tutaj nie będzie diamentów, to nie wiem, będę smutny. I tutaj nie ma diamencików. Wykopiemy szybko to żelazo, to od razu je przepalimy na górze. Zaraz zepsuję sobie kilof, to zbierzemy po drodze materiały. To jest długi tunel. Dużo tego już wykopałem. Musicie zauważyć.
A gdzie moja rybka? No, ukradli mi rybkę, no i super. Dobra, ale... <clears throat> Przepraszam. Więc to jest moja farma. Tutaj zrobimy sobie miejsce na stół. I w ogóle takie miejsce po prostu dla pracy. Tutaj mam magazyn. Teraz jeszcze dosyć pusty, ale no. Tutaj mam takie serduszko. I no to wszystko. Dzisiaj może sobie zrobimy na przykład kolejkę na dół, się nad tym zastanawiałem. Ale nie wiem, tutaj mam mój stary magazyn. Ale już z niego nie korzystam. Ale mam za to customowe piosenki. Co on myśli za customowe? No to zaraz zobaczycie. O. Więc ogólnie zrobiłem takiego teksturpaka. I taka fajna piosenka z TikToka. I to wszystko na temat mojego świata. Ogólnie dzisiaj wam pokazałem mój świat, więc to będzie dzisiaj wszystko. Pa!